Dzisiaj będziemy otwierać dwie takie dwadzieścia sześć kart tu jest. I będziemy otwierać trzy takie po pięć. Najpierw zaczniemy sobie od tych, a później zacz- yy, idziemy do tych, co mają dwadzieścia pięć. dwadzieścia sześć znaczy kart tam jest. Kurde. Dobra, otworzyłem. I mamy. Pierwsza karta to jest Flamingo. Tutaj będziemy mieli Neres, Darmian, uuu, Harit taki ładny, Atita, Atitia i Rogian. Teraz idziemy do drugiej paczki. Dobra, zaczynamy od Klausa. Mamy Odion Kosun, nie wiem jak. Iniesta legenda. Wczoraj trafiłem Ronaldo Nazario, a dzisiaj Iniesta. Jo, ale jest ładny. Mamy tego Carvinga i Turan. Teraz Carvajal, to znaczy. I teraz trzecia paczka, lecimy. O, już widziałem, że coś świecącego leci. Klaus, powtórka. Drugi Klaus, taki sa- ten sam, tylko że świecący. Ładny. Bremer. Varga, o, fajna. Erling Haaland, dobra, fajnie. I Alaba. I teraz otwieramy. No tutaj paczki chyba najlepszy był Iniesta. I tutaj otworzymy sobie, tak. Nie wiem, jak to się powinno otwierać. Operator nam teraz otworzy, czekajcie. Dobra, już otworzyliśmy. Wywalamy karty. Jo, złota karta na początek. dwa tysiące szesnaście, wow. Mamy tutaj, nie znam, Neuer, Ronaldo, Messi i Neymar. Ładna karta, mam, taka z dwudzie-, mam taką z dwudziestego. Alvarez. Martien, nie wiem jak się czyta. Uuu, lulu. Golden Baller, Foden, ojojoj, rzadka karta. Alvarez, Lewandowski, kurde, Rudiger, Mbappe, Tillman. Czek. Czekajcie, o tak. Uuu. A C Mil- Milan, tak. P S V. Walker. Foden. Davis. Silva. Norman. Oro, Omorodion. Pedri. Bach. Azpilicueta, nie wiem, jak się czyta. Nie znam. E, Saka. Tomori i Harry Kane i Bintes. Teraz mój kolega będzie otwierać drugą paczkę. Już mamy, tylko mój kolega będzie yy, ten. Ja? Okej. Czyli ja. Kano, Foden, Martinelli, Ulolo, Beckham legenda, Hernandez, Jonathan Tan, o tego trafiłem wczoraj, Salah, tutaj mamy Tchouaméni, tutaj mamy Diaz, Ben Sifia, Real Madryt, tak, Bakayoko, Bakayoko, nie wiem, Fermin Lopez, spoko, Araujo, Oblak, Riquelme, o, De Jong, Saibari, Jan, Okafor i Juan Alvarez i Agustin Roberto i Lewis. No, czyli najlepsza karta chyba tutaj to był chyba ta legenda Beckham. On jest ładny. A tutaj Golden Ballen, Baller Foden. On jest taki ładny. No więc na dzisiaj to koniec. Drop był naprawdę, ja się cieszę. No i czekajcie na kolejny odcinek. Pa!